Witamy Państwa w programie Nasze Sprawy. Szanowni Państwo, dzisiaj jest taki wyjątkowy dzień. Będzie bardzo radiowo. Jubileusz 25-lecia to wspaniały jubileusz. Dzisiaj gościmy w naszym radiu. Większość z osób, które dzisiaj zaprosiłem do programu, znacie tylko z głosu, słuchając programu Naszego Radia. Pozwólcie, że dzisiaj pokażemy ich z tej okazji i porozmawiamy o tym, jak rzeczywiście tworzyli nasze radio, jak to wyglądało na początku i co chcieliby w kolejnym 25-leciu osiągnąć. Stąd moi goście, członkowie zarządu, pan Marek Muszyński, witam serdecznie.
Witam.
Pan Sławomir Balcerzak, witam serdecznie. Redaktor programowa pani Monika, witam pani Moniko.
Dzień dobry.
I redaktor pan Michał Sieczkowski.
Dzień dobry, eks-redaktor.
Michała, eks-redaktor, ale myślę, że Michała przez wiele, wiele lat poznawaliście po głosie, specjalista od sportu. Zacznę może tutaj od pana prezesa, od Marka. Marku, 18 listopada 96 roku, godzina 6:00, pierwszy program. Czy mógłbyś nam wszystkim powiedzieć kilka słów na ten temat, jaki to był dzień dla ciebie, jaka atmosfera, kto pomagał, kto wspierał w realizacji pierwszego programu, szanowni państwo, naszego radia?
No tak. No, trzeba by było się cofnąć chyba do dnia wcześniej, bo my pracę zakończyliśmy chyba o godzinie 2 w nocy, jeśli dobrze pamiętam. Ja zostałem wyznaczony na pierwszego prowadzącego o 6 rano. I od 6 do 10 był prowadzony program rzeczywiście na żywo. No, spotkał się z dużym odzewem ze strony słuchaczy. Telefony dzwoniły właściwie na okrągło i mam nadzieję, że do tej pory ten program wygląda tak dobrze, jak ten, który był na początku.
Początek 6:00 poszło i trwa już 25 lat, ale jakaś grupa ludzi ten program musiała stworzyć, przygotować, żeby była pierwsza emisja, tak jak mówisz, na żywo. Kto uczestniczył w przygotowaniach i w tworzeniu nowego przedsięwzięcia, jakim było nasze radio w Sieradzu? Panie prezesie, jak to było wtedy?
Mieliśmy wtedy bardzo mało lat i nie za bardzo się zastanawialiśmy nad tym, co będzie w przyszłości, że to będzie trwało już 20 czy 25 lat, a może 50. Tylko po prostu mieliśmy taką pasję przywiezioną ze studiów. Realizowaliśmy tę pasję w Łodzi w rozgłośniach studenckich. I jak była tylko taka możliwość, żeby uruchomić radio w Sieradzu, to zrobiliśmy. Może trochę taki poryw młodości, szaleństwo, jakaś łańska fantazja. Najważniejsze, że się udało.
A i osób wspierających było znacznie więcej niż tych, które patrzyły na to w dziwny sposób.
Wszyscy ściskali za was kciuki, bo to było zupełnie całkowite novum w Sieradzu. To było pionierskie posunięcie i szczęśliwie zakończone po 25 latach wspaniałym jubileuszem i sukcesem. Michale, ty też jesteś z naszym radiem od początku. Powiedz mi, czy pamiętasz ten pierwszy sprzęt, który otrzymałeś do pracy w terenie i nie tylko, na jakim sprzęcie zaczynaliście swoją pracę? Jak to wyglądało wtedy?
Ja zanim odpowiem na to pytanie, to chciałem zacytować słowa nieodżałowanego Jana Kaczmarka. Proszę nie regulować odbiorników, ja naprawdę tak wyglądam. Ja nawiązując do tego, że radio to głos, a nie obraz, no troszkę ubolewam nad tym, że troszeczkę z tej tak zwanej magii radia po tych 25 latach zostaliśmy obdarci, bo kiedyś rzeczywiście znane były tylko nasze głosy, może nie znane, ale kojarzone gdzieś tam. No a teraz wiadomo, no technologia poszła do przodu, są zdjęcia, internet, wszyscy wiedzą, jak my wyglądamy. A jak wyglądały te początki technologiczne? Ja to kiedyś podzieliłem na pierwszą erę cyfrową, później była era analogowa, później były jeszcze dwie ery cyfrowe, aż chyba dzisiaj jest trzecia era cyfrowa, jeśli dobrze kojarzę. Pierwsza era cyfrowa to już były na samym początku mini dyski. To były takie małe dyskietki, tego się już dzisiaj nie używa. Ale ten sprzęt do nagrywania był rzeczywiście taki kompaktowy, mały, z tym, że zawodny, bo to były jakieś urządzenia używane, były dwa, pamiętam. No do historii radia przeszła legenda, no to nie jest legenda, to jest fakt, historia. Nasz kolega Bartek Perski, który też jest od początku z nami, pojechał aż na wybrzeże, do Gdańska bodajże, tam gdzie cumował statek MS Sieradz, nagrał wywiad z kapitanem statku. Wspaniała rzecz, mogłaby to być wspaniała rzecz, gdyby nie fakt, że po całonocnej podróży pociągiem Bartek przyniósł do domu ten sprzęt, bo ktoś go pewnie potrzebował jeszcze, i poszedł spać. Po paru godzinach wrócił i niestety na tym dysku już nic nie znalazł. Cała rozmowa została wykasowana. Później była jeszcze era analogowa, mieliśmy takie magnetofony, na tradycyjne kasety magnetofonowe. Technologia, wydać by się mogło, troszkę przestarzała, ale to działało bardzo dobrze. Aczkolwiek też zdarzały się śmieszne sytuacje, bo z okazji jubileuszu głównie takie wspominamy. Ja pamiętam, że mój kolega Zbyszek Rudecki, który też był z nami od samego początku, gdzieś tam pojechał na wyścig kolarski i jeśli ktoś pamięta wyścigi pokoju z lat 80. był taki zawodnik NRD Falk Boden, który wtedy pojawił się jako trener młodzieży na tym wyścigu. No i nasz kolega, niestety dostał mu się taki egzemplarz, gdzie odbijały klawisze, trzeba było je trzymać palcem cały czas. Także proszę sobie wyobrazić, on jedną ręką trzyma mikrofon, drugą trzyma ten klawisz, żeby mu się Stop nie włączył i jeszcze tłumacz, i jeszcze ten Falkboden. Zabawna sytuacja. Takich mieliśmy wiele. No teraz już to oczywiście jest wszystko na bardzo wysokim poziomie. To są standardy takie już ogólnokrajowe.
Jeszcze troszeczkę historii zapytam o te fale. Każdy pytał, nasze radio nadaje na jakich falach?
Na początku to były 70,4 FM, <clears throat> później jakby cała Polska przeszła na tak zwaną górną częstotliwość.
Mhm.
Był taki czas, kiedy nadawaliśmy na dwóch częstotliwościach, czyli 74 i 104,7 FM. Później te dolne częstotliwości zostały wygaszone i pozostaliśmy na 104,7.
Szanowni panowie prezesi, jak słuchacie wypowiedzi Michała o tym, jak sobie musieli z tym sprzętem na początku radzić w terenie, że te klawisze tak czy inaczej, z czym wam się to w tej chwili kojarzy, bo to jest takie bardzo fajne. No, wielu ludzi o tym nie wie, że ten sprzęt niestety był taki, jaki był.
No może sprzęt był zawodny, ale najważniejsze, że ludzie byli niezawodni i dawali sobie radę, a na końcu było widać ten efekt, który usłyszeli słuchacze i to było najważniejsze.
Z pasją. Przeproszę panie prezesie, Michał niestety musi iść realizować program.
Do pracy.
Dziękuję ci, Michale, że znalazłeś chwilę czasu.
Dziękuję, że mogłem tutaj garść wspomnień przywołać, ale mam nadzieję, że będzie jeszcze ciekawiej za chwileczkę.
Teraz porozmawiamy o Michale, jak wyjdzie, tak?
Tak jak już powiedziałem, no najważniejsze chyba było to, że ludzie dawali sobie radę i że robili to z pasją, z frajdą. Od samego początku ta atmosfera była taka sympatyczna i budująca. Zresztą całe nabory ludzi do naszego radia szukaliśmy takich, żeby no, byli kreatywni, mieli ten pierwiastek takiego trochę szaleństwa, oczywiście w dobrym tego słowa znaczeniu. I myślę, że udało nam się wielu takich znaleźć, o czym też Michał tu opowiada, że ludzie, mimo tego, że czasami sprzęt zawodził, dawali sobie radę.
Trudno nie wspomnieć również o tym wydarzeniu, które odbiło się szerokim echem nie tylko w Polsce. Już funkcjonowaliście jako nasze radio i w którymś momencie zrobiła się cisza. Powiało ciszą w Sieradzu i nie tylko, w regionie również. Okazało się, że skradziono wam nadajnik.
Chyba nikomu nie ukradli nadajnika, nie wiem czy na świecie, ale w Polsce to chyba na pewno. Raczej na pewno. Nam się to zdarzyło. Do tej pory nadajnik się nie odnalazł, do tej pory nie wiemy, kto ukradł ten nadajnik, ale no dzięki temu rozgłos był na pewno na całą Polskę.
Ale musieliście sobie jakoś z tym problemem poradzić.
Faktycznie musieliśmy sobie poradzić. Ja miałem tą niebywałą okazję, że dostałem informację, telefon po 6 rano, że nie gramy, że coś się dzieje.
Chciałeś wierzyć w to, co się stało?
No nie no, musiałem wsiąść w samochód, pojechać na elewator, zobaczyć, co się dzieje, bo tam stamtąd gramy prawie od samego początku. I nagle w miejscu, gdzie stał nadajnik, zostały, jak wszedłem, a wszedłem tam sam, zostały Rzuciły mi się w oczy tylko gołe kable. I naprawdę nie byłem świadomy tego, co mogło się zdarzyć. Mówię, może coś się wczoraj wydarzyło, jakiś serwis. No, zacząłem się drapać po głowie, a to się okazało, że po prostu ktoś nam wziął i bezczelnie ukradł nadajnik, znosząc go po drabince przeciwpożarowej z 11 piętra na elewatorze. Zewnętrzna to była drabinka, trzeba o tym pamiętać. A potem się okazało, że wynieśli to przez tylną bramę i gdzieś ten nadajnik pojechał. A my zaczęliśmy działać. Poradziliśmy sobie. Brać radiowa w całej Polsce nagle się uruchomiła. Gdzieś poszły informacje wówczas w bardzo popularnym programie Trzecim Polskiego Radia, że w Sieradzu się zdarzył taka tragedia i ktoś nam ukradł nadajnik. Jeden drugiemu, trzeciemu powiedział, że prawdopodobnie Radio Maryja gdzieś w Tarnowskich Górach może mieć zapasowy nadajnik. To nie było takie proste, bo to nie jest rzecz, która leży na półce w markecie i idzie się i wybiera, tylko na nowy nadajnik czekało się często tygodniami, żeby ktoś to zmontował, żeby to przyjechało z Włoch, bo stamtąd były przede wszystkim nadajniki albo z jakiegoś polskiego zaratu. Natomiast faktycznie okazało się po moim telefonie do ojca dyrektora, pamiętam jak dzisiaj, ojca Moja, czy ma nadajnik, czy by nam pomógł. Mówi, tak, mam, napiszcie taką prośbę o wypożyczenie i w zasadzie po telefonie w 15 minut ten odzew był bardzo pozytywny. Wsiedliśmy wtedy z Markiem właśnie w samochód marki Golf 1 i pojechaliśmy do Tarnowskich Gór.
Wspaniały czas.
Tak, okazało się, że był nadajnik przygotowany już dla nas, zostawiliśmy tylko pisemko potwierdzające odebranie, no żeby wszystko było porządnie. I wróciliśmy i około godziny 18, 19, o ile się nie mylę, zaczęliśmy z powrotem grać.
Obiecuję, że już o tych złych sprawach nie będziemy wspominali. Jest z nami również, tak jak już mówiłem, redaktor programowa Monika Waraczyńska. Moniko, powiedz mi, na czym Wam jako radiowcom najbardziej zależy?
Na kontakcie z słuchaczami. Przede wszystkim na to stawiamy. My jako lokalna stacja mamy tego świadomość, że nasz program robimy dla naszych słuchaczy i oni go tak naprawdę współtworzą. I to jest niesamowite. To jest ta magia lokalnej stacji radiowej, że ludzie jak spotykają ich jakieś problemy, czy obserwują coś, co się dzieje, oni z tym do nas dzwonią, dzielą się tym z nami. I to jest niesamowite, że po prostu my później możemy to wykorzystać na antenie, na przykład ostrzegając innych o jakichś zdarzeniach drogowych i dzięki temu wszyscy w regionie wiedzą, że na przykład S8 stoi, tak? I nie przejedziemy, a chyba że jak się zdecydujemy, to postoimy w dwugodzinnym korku, a możemy tego uniknąć, jak po prostu posłuchamy programu w lokalnej stacji.
Słychać też często, że ktoś zgubił klucze, dokumenty, czyli i dlatego chciałem
No, ile psów się odnalazło, tak.
Takie rzeczy się zdarzają,
wrócić, bo o to nie
<laughs> Tak,
tak.
zapytałem.
to
A kto wymyślił tą nazwę Nasze Radio, proszę powiedzieć?
Nasz kolega, przyjaciel Tomasz Cisek, który w zasadzie nie wymyślił, tylko okazało się, że podobna stacja radiowa jest W Nowym Jorku.
Nowym Jorku.
I tam rzucił nam taki temat i nam się spodobało, nasze, dobre, dobre, bo nasze.
No i ta nazwa pada na różnych antenach też, tak?
Bierzemy.
Ale tylko my się tak nazywamy tak naprawdę.
Mhm.
Wszyscy nas promują, także
Tak.
Rozumiem.
mówiąc nasze radio.
Nasze radio stało się również w którymś momencie bardzo nostalgiczne, po polsku i nostalgiczne.
Tak się zdarzyło, że na drugiej częstotliwości nadajemy zupełnie inną muzykę. Muzykę z lat 50., 60., 70. Stacja ta no, zdecydowanie młodsza niż nasze radio, ale myślę, że w niedługim czasie da sobie radę nie tylko na rynku tutaj lokalnym, ale obecnym łódzkim. Stacja ta będzie obchodzić 5 lat chyba w przyszłym roku, więc to już jest kawałek czasu. Mam nadzieję, że słuchaczom naszym ta muzyka, którą tam prezentujemy, się podoba, która tak naprawdę jest wyjątkowa, bo takich stacji w Polsce jest bardzo mało. Mamy dosyć dużą reakcję ze strony naszych słuchaczy, że ten program im się podoba, więc mam nadzieję, że tak będzie i w przyszłości.
Ta nostalgia w radiu to strzał w dziesiątkę po prostu. Sławku.
No właśnie gramy dla tak młodych słuchaczy jak pan redaktor, to specjalnie dopasowaliśmy ten program, żeby wszyscy mogli go dobrze odbierać. I my robimy nasze radio nostalgicznie od 4, za chwilę od 5 lat. Wcześniej mieliśmy własne doświadczenia, wymyśliliśmy taki format Radia Nostalgia, ale wówczas graliśmy prawie 4 lata w Warszawie. Tam się bardzo dobrze to przyjęło i sprzedało. No dlatego realizujemy ten projekt również tutaj w naszym regionie. Zasięg mamy od Łodzi po Kępno, od Kalisza po Pajęczno. Trochę nawet większy zasięg jest to niż naszego radia, tego głównego, głównej stacji. No i z tych regionów mamy bardzo dobry odbiór. Przez te kilka już dobrych lat, prawie 10, jak nie więcej, robiąc projekt Radia Nostalgicznie dzisiaj, nie słyszeliśmy negatywnych głosów. Oczywiście komuś może się nie podobać ta muzyka, natomiast nikt nigdy dla nas nie powiedział, to jest słabe radio, to jest złe radio, bo tam grają złą muzykę. Nie, muzyka jest na pewno dobra, bo to jest nasza, przede wszystkim polska stara muzyka. Natomiast faktycznie są tacy, którzy są fanami, albo są tacy, którzy po prostu nie słuchają.
Przed Wami kolejne 25 lat, czego Wam serdecznie jako redakcja Ósemki Telewizji Regionalnej życzymy. Moniko, Ty jako redaktor programowa, proszę powiedzieć, na czym Tobie najbardziej zależy, współpracując tutaj z reporterami, nie tylko tworząc program radia.
Myślę, że zespół mamy wyjątkowy, tak jak już tutaj panowie prezesi wspomnieli.
Radio przyciąga do siebie ludzi z pasją i jeśli ktoś kocha radio i jest oddany tej pracy, to słychać na antenie, to słychać też w relacjach z naszymi odbiorcami, z słuchaczami i to jest najważniejsze. My staramy się dbać o atmosferę, jaką mamy w redakcji. Myślę, że jest znakomita. Lubimy się, współpracujemy ze sobą. No i czego by nam życzyć trzeba było od tej strony? Przede wszystkim takich słuchaczy, jakich mamy, żeby ich przybywało, nie ubywało. Zrobimy wszystko, żeby tak było.
Jako członkowie zarządu, jako twórcy tego radia, macie jakieś swoje jeszcze pomysły, macie jakieś swoje przemyślenia?
Co będzie za następne 5-10 lat, tak naprawdę tego nikt nie wie. Myślę,
Słuchacze na całym świecie, wejdę w słowo, tak, bo nadajemy też przez internet, przez portal Nasze FM, także.
no właśnie. Więc tak naprawdę nie wiemy, co będzie za 5 lat, ale jedno jest pewne, radio na pewno będzie.
Tak, staramy się. Sławku?
Co będzie przed nami przez następne lata? Tak, Marek ma rację, radio na pewno będzie trwało, radio będzie funkcjonowało, prawdopodobnie będzie się zmieniać jego technologia nadawania. Będziemy rozszerzać jeszcze bardziej zakres naszego funkcjonowania. Tak jak dzisiaj Monika powiedziała, gramy na cały świat, bo gramy przez internet. Ostatnio w programie urodzinowym dosyć sympatycznie udało nam się przy pomocy naszych byłych załogantów, Kasi Białek chociażby, zintegrować naszych słuchaczy w Holandii, przede wszystkim w Amsterdamie. Więc wiemy, że ludzie nas tam słuchają, że ludzie potrzebują tej informacji, kontaktu ze swoim środowiskiem, ze swoimi rodzinami. Jak wiedzą to w codziennej pracy, że im towarzyszy nasze radio, czyli radio z ich młodości, z ich dzieciństwa, to dla nas też jest wielka taka nagroda, jednocześnie taki motywator do dobrej pracy i do trwania na przyszłość, aby oni zawsze mieli do czego wracać.
I tutaj postawmy kropkę. Ja bardzo się cieszę, że obchodzicie ten jubileusz 25-lecia. Bardzo się cieszę, szanowni państwo, że w telewizji dzisiaj jest tak radiowo. Życzę wam kolejnych 25 lat w imieniu redakcji Telewizji Regionalnej Ósemka. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję współpracować przy różnych projektach z specjalnymi gośćmi. W dniu dzisiejszym właśnie z tej okazji, szanowni państwo, byli członkowie zarządu, pan Marek Muszyński, pan Sławomir Balcerzak i jedyna redaktor programowa w swoim rodzaju Monika Waraczyńska. Bardzo wam dziękuję za miłą rozmowę. Życzymy wam wszystkiego najlepszego, a państwu dziękujemy za uwagę.